Jak trafić do swojego sprawdzianu? Logujemy się na Office'a 365, wybieramy aplikację, następnie szukamy Teams, klikamy. No i tutaj u Was utworzą się przedmioty i klasy. Przedmioty, przepraszam. Wybieracie matematyka klasa czwarta, notes zajęć. Następnie te trzy książki tutaj trzeba kliknąć. No i otwórz najlepiej w przeglądarce. U Was pojawi się tylko Wasze nazwisko. Tutaj na przykład ja mam całą klasę akurat. Wybieracie swoje nazwisko, no i materiały informacyjne. Jak klikniecie materiały informacyjne, pojawi się Wasz sprawdzian. To tyle, jeśli chodzi o zapoznanie Was z wynikami.